Przybyliśmy tutaj dzisiaj, by prosić Cię o siłę i mądrość.
I mądrość.
Ta moja Łysica,
moja złota góra, oj da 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 da, na tobie jedyna stoi niby chmura. Oj da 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 da.
Taką piosenkę śpiewają kobiety w podłysickich wioskach. Nauczyły się jej od nas, czarownic, tak samo jak nauczyły się zaklęć. Niektóre z nich przybywały tutaj. Dzisiaj noc Walpurgii. Tak jak na Łysicy, tak na innych górach czarownice zbierają się i proszą o moc, proszą o siłę. W tych trudnych czasach proszą też o to, aby do otrzymać siłę, by bronić Matki Ziemi, by bronić gór, by bronić lasów. Przyjeżdża- przylatywałyśmy tutaj od setek lat, od zawsze.
Lecimy, lecimy.
Łysica chroniła nas, chroniła nas Puszcza Jodłowa. Teraz my ochronić chcemy Łysicę i ochronić chcemy Puszczę Jodłową.
Mila, między nogi, lecimy.
Przyleciało nas tu niewiele. Jesteśmy tylko delegacją. Nie chcemy tłumu czarownic, ponieważ my, czarownice, mamy świadomość, w przeciwieństwie do dyrekcji Świętokrzyskiego Parku Narodowego, że tłumy nie służą przyrodzie, że tłumy niszczą przyrodę, zadeptują rośliny, zadeptują skały, płoszą zwierzęta.
Nie
Natura nie potrzebuje uatrakcyjniania. Natura jest cenna sama w sobie. I tylko takich chcemy widzieć tu turystów, którzy doceniają przyrodę, który, którzy widzą urodę ptaków, ssaków, które widzą urodę skał, którzy widzą, jak piękne są drzewa i nie potrzebują widoków z Łysicy, i nie, nie potrzebują widoków na Pałac Kultury i Nauki.
Nie potrzebują. Nie potrzebują. Nie potrzebują. Nie potrzebują.
Pobyć w lesie. Ten bezmyślny pomysł budowy wieży musi zostać cofnięty.
Cofnięty! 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 Cofnięty!
Cofnięty! Cofnięty! Cofnięty!
Dla nas liczy się naturalny krajobraz.
Naturalny! Naturalny.
Wanda Rutkiewicz mówiła, że góra jest dla tego, kto się chce dla niej zmęczyć, a nie dla tego, kto potrzebuje udeptanego, wybetonowanego źródełka, wybetonowanych ław, wydre...
Nie dla betonu! Nie dla betonu! Nie dla betonu! Nie dla betonu! Nie dla wieży! Nie dla wieży, przepraszam.
Jola, Nie zgadzamy się na niszczenie przyrody.
Nie zgadzamy.
Zgadzamy się na to, żeby zysk był ważniejszy od przyrody. Nie dla zysku. I powtarzamy za Żeromskim.
Nie dla biznesu.
Nie pozwalam.
Nie pozwalam! Nie pozwalam!
Wiedźmy, strzygi, nietoperze.
Wiedźmy, przeklinamy waszą wieżę. Wiedźmy, strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę. Wiedźmy,
Strzygi,
Nietoperze,
przeklinamy waszą wieżę. Wilki, sowy i ropuchy, zaropieją wam paluchy.
Nie
Wiedźmy, strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę. Wiedźmy, strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę. Diabły, czarownice, stwory, zamienicie się w potwory.
Wiedźmy,
Strzygi, nietoperze,
Przeklinamy
waszą wieżę. Wiedźmy,
strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę. Czarne koty, węże, szczury, niech odpadną wam pazury.
Wiedźmy,
strzygi, nietoperze,
Przeklinamy
waszą wieżę. Wiedźmy, strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę. Żaby, ważki i puszczyki, niech wyrosną wam pieprzyki. Wiedźmy, strzygi, nietoperze,
Przeklinamy waszą wieżę.
Wiedźmy, strzygi, nietoperze, przeklinamy waszą wieżę.
Okej,
Matka Ziemia.
Niebo krzyżuje ręce ciężkich chmur w rozpaczy. Ciemnością zakrywa świat. I uczynicie sobie ziemię poddaną, co czynimy od lat. Ziemio, jestem tak blisko, że czuję twój puls. Przyspieszone tempo przerażenia. Ziemia spalona słońcem, przysypana gruzem zapomnienia i odpadów, nabrzmiała od ludzkiej pogardy, wyeksploatowana do głębi. Jeszcze próbuje rodzić. Rusz się!
No powiedz coś.
Przemów.
Broń się!
Czekanie.
Jak? Gdzie? Kiedy?
No jakieś krzykliwe hasło.
Plakat ponury.
Ul- uliczny wiec przeciwko.
Drzewa przygniecione.
Ciężarem odpowiedzialności.
Nawet nie ruszyły z miejsca.
Dziękujemy Ci, góro!
Dziękujemy.
Dziękujemy Ci, góro, za siłę i za mądrość.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy Ci, góro. A teraz spróbujmy sobie wyobrazić, że ten fatalny pomysł nie istnieje, że burmistrz wywiesza wielki plakat. Przepraszam Cię, góro. Przepraszam, że chciałem zbudować tę wieżę. Przepraszam Was, czarownice. Przepraszam Was, mieszkańcy. Przepraszam Was, wszyscy ci, którzy cenicie przyrodę. I to samo robi dyrektor Parku Narodowego. Precz z wieżą. Wyobraźmy sobie, że to właśnie wywieszają takie transparenty i wieży nie będzie.
Wieży nie będzie. Wieży nie będzie. Czarownice mówią wszędzie. Wieży
Nie będzie.
Wieży nie będzie. Wieży nie będzie. Nie będzie. Nie będzie.
Nie będzie.
Nie oddamy wam Łysicy, to jest nasza święta góra. Dla was liczą się pieniądze, dla nas liczy się natura.
Nie oddamy wam Łysicy, to jest nasza święta góra. Dla was liczą się pieniądze, dla nas liczy się natura.
Nie oddamy
wam Łysicy, to jest nasza święta góra. Dla was liczą się pieniądze, dla nas liczy się natura. Natura, natura, natura.
I teraz możemy sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie.